Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, dzisiejszego wieczoru troszeczkę o historii. O czym chciałem powiedzieć? Chciałbym powiedzieć, słuchajcie, o bardzo zastanawiającej historii, dość znanej ludziom, którzy interesują się II wojną światową, a jednak trochę niepokojącej i na pewno niewyjaśnionej do końca. Chodzi mi przede wszystkim o okoliczności śmierci generała George'a Smitha Pattona, dowódcy trzeciej Armii, amerykańskiej trzeciej Armii na froncie zachodnim w czasach II wojny światowej. Dla tych, którzy nie znają tematu, nakręciłem swego czasu film opowiadający o tym, jak motywował swoich żołnierzy. Film, w którym zacytowałem przemowę George'a Pattona do swoich żołnierzy. Tutaj umieszczę do niego linka. A tym, którym nie chce się tego słuchać, powiem tylko w paru słowach, kim był George Smith Patton. Przede wszystkim zaczniemy od ciekawostki. W 1912 roku był reprezentantem USA na Igrzyskach Olimpijskich w Sztokholmie. Startował w pięcioboju nowoczesnym. Jedną z konkurencji tego pięcioboju było strzelanie z pistoletu do tarczy. George C. Patton zajął piąte miejsce. Dlaczego? <laughs> Sędziowie nie uznali jednego ze strzałów, w którym według George'a Pattona i według znawców tematu dwie kule przeszły przez jedną przestrzelinę. Sędziowie uznali to jako jeden strzał, jednego strzału mu w ogóle nie zaliczono. I tak zdobył wówczas piąte miejsce. Gdyby ten strzał mu zaliczono, George Patton zdobyłby złoty medal olimpijski. Był już wówczas wykształconym dość dobrze żołnierzem. Szkolił się m.in. na sławnej Akademii West Point. W czasie przed wybuchem I wojny światowej walczył w wojnie z Meksykiem, między innymi. Walczył w czasie I wojny światowej. Z sukcesami uczestniczył jako doradca między innymi brytyjskich oddziałów pancernych, pierwszych oddziałów pancernych na tej wojnie. Po wojnie pozostał w armii. Kształcił się cały czas na kursach dowódczych, na kursach specjalistycznych armii amerykańskiej. W czasie II wojny światowej nie dane mu było szybko wejść do walki. Był dobrym strategiem, wszystko na to wskazuje. Jednakże jego plany wówczas działań różnych, między innymi plany lądowania na Sycylii, były odrzucane przez przełożonych jako zbyt śmiałe.
Do walki na froncie europejskim właściwie on i jego żołnierze weszli dopiero 1 sierpnia 1944 roku. W lądowaniu na Normandię oddziały pod dowództwem Pattona jeszcze nie brały udziału, ale tylko jego pojawienie się na froncie w Normandii spowodowało szybkie przełamanie impasu, który wówczas panował. W Normandii generał Patton został dowódcą nowo utworzonej trzeciej armii, która należała do 12. Grupy Armii i tam wziął udział w końcówce operacji Cobra, która przełamała właśnie wspomniany przeze mnie impas, przez który wojska brytyjskie i amerykańskie, generalnie wojska alianckie tkwiły cały czas w Normandii. Tam panowała nawet taka sytuacja w pewnym momencie, że istniało zagrożenie, że cała inwazja zostanie z powrotem zepchnięta do morza. Taki czas po lądowaniu. Było jeszcze takie zagrożenie. W wyniku, według mnie i nie tylko mnie, ponieważ według <laughs> George'a Pattona również, w wyniku bezradności i krótkowzroczności m.in. brytyjskiego marszałka Bernarda Montgomery'ego. Śmiałe decyzje generała Pattona spowodowały, że ten front niemiecki został rozbity, Niemcy zostali odrzuceni. W ramach ciekawostki, w czasie tej walki w tamtym rejonie, w wyrwaniu się z rejonu Normandii, w czasie wyrwania się z rejonu Normandii, oddziały dowodzone przez generała Pattona stosowały nieco zmodyfikowaną taktykę niemiecką, taktykę Blitzkriegu. I w ramach ciekawostki jego oddziały przykładowo potrafiły pokonać, walcząc, przełamując opór niemiecki, ponad 900 km w ciągu zaledwie 15 dni. Wojska pod dowództwem generała Pattona wyzwoliły większość północnego rejonu Francji i skierowały się na Paryż. Tam nastąpił pierwszy z wielu niezrozumiałych rozkazów dotyczących działalności generała Pattona na froncie zachodnim. Rozkazów, które zlecili mu wierzchnicy, które przekazali mu zwierzchnicy. Otóż głównodowodzący siłami alianckimi w Europie generał Eisenhower, Dwight Eisenhower, z którym przed wojną generał Patton byli dość zażyłej komitywie, zatrzymał trzecią armię generała Pattona tuż przed Paryżem, po to tylko, żeby kurtuazyjnym gestem pozwolić zdobyć Paryż drugiej francuskiej dywizji pancernej pod dowództwem generała Leclerca. Patton był bardzo rozczarowany. Jego wojska jednakże poruszały się po tym zatrzymaniu, zaczęły poruszać się z uderzeniem dalej na zachód. Ofensywa trzeciej armii generała Pattona została jednakże zatrzymana, gdyż po raz drugi, gdyż zaopatrzenie aliantów nie przewidziało, kwatermistrzostwo nie przewidziało szybkości, z jaką będą poruszać się jego jednostki. Ofensywa utknęła przed oblężonym Metzem. Tam trzecia armia walczyła, można powiedzieć, w takiej pierwszowojennej wojnie pozycyjnej. 16 grudnia 1944 roku Niemcy przeprowadzili ostatnią wielką ofensywę w II wojnie światowej. Ofensywa w Ardenach, potoczna nazwa. Operacja ta ze strony niemieckiej nosiła kryptonim Wacht am Rhein, czyli Straż nad Renem. Miała na celu rozdzielenie wojsk alianckich znajdujących się we Francji, zepchnięcie części do wód kanału La Manche, zniszczenie jak największej siły przeciwnika i negocjowanie kapitulacji, negocjowanie pokoju. Generał Patton był jednym z niewielu oficerów alianckich, wysokich dowódców alianckich, który tą ofensywę przewidział. No po prostu pasjonował się historią, pasjonował się wojskowością i zrozumiał, że Niemcy zawsze w wojnach toczonych w tym rejonie, zawsze mniej więcej w tym samym okresie, w takiej samej sytuacji strategicznej, w podobnych okolicznościach przeprowadzali analogicznie wyglądające ofensywy. Takie ofensywy miały miejsce w czasie wojny francusko-pruskiej oraz w czasie I wojny światowej. W związku z tym, że Patton przewidywał taką kolej rzeczy, przewidywał to, że operacja podobna do operacji ardeńskiej może mieć miejsce, jego oddziały, pomimo długiego zastoju na froncie, utrzymywały pełną gotowość bojową i były gotowe do natychmiastowego kontruderzenia. Po chwilowym zaskoczeniu wszystkich sił alianckich, to generał Patton pierwszy i jego oddziały jako pierwsze osiągnęły zdolność do walki, zdolność operacyjną. W przeciągu 2 dni obróciły cały swój kierunek dotychczasowych działań o 90 stopni na północ i zaatakowały klin niemieckiej armii, złożony przede wszystkim z oddziałów Waffen-SS, Zaatakowały klin niemieckich armii, docierając do okrążonych już wówczas w Bastogne oddziałów 101. Dywizji Powietrzno-Desantowej. Niemcy byli zmuszeni bronić się, cele operacji Wacht am Rhein zostały porzucone, a generał Patton ruszył na zachód, przełamał linię Zygfryda i wkroczył do przemysłowego zagłębia Saary. Jego wojska poruszały się najszybciej z jednostek zachodnich aliantów. Zdobyły południowe Niemcy, wkroczyły do Czechosłowacji. Planował generał Patton wyswobodzenie Pragi i ruszenie dalej na północny wschód w kierunku Polski, w kierunku Berlina na północ. Chciał dopaść Niemców w sercu Niemiec. Sam chciał być zdobywcą Berlina. Tam, tak jak wcześniej, parę razy się już zdarzało, jego wojska zostały zatrzymane rozkazem generała Eisenhowera. Dostały kategoryczny zakaz dalszego angażowania się w walkę z uciekającymi niemieckimi jednostkami i Dwight Eisenhower rozkazał cofnięcie wojsk generała Pattona aż do Pilzna. Dało to oczywiście Armii Czerwonej wolne pole do tego, żeby wyzwolić czeską Pragę i ciemiężyć tę ziemię, nasze, czeskie i inne, pod swoim sowieckim czerwonym butem. Przez cały czas trwania służby generała Pattona w czasie działań wojennych jako dowódcy III Armii cały czas wchodził w konflikt ze swoimi przełożonymi. Zachowały się zapiski jego adiutantów, jego rozmówców, w których mówił, że gdyby Eisenhower mu pomógł, to Patton zepchnąłby brytyjską armię generała marszałka Montgomery'ego do kanału La Manche i sam ruszył na Niemcy i wygrałby tę wojnę. Ponadto Patton uważał, że to jest dopiero początek wielkiego konfliktu. Widział w Armii Czerwonej, widział w sowieckiej Rosji Stalina większego wroga niż Niemcy i nie mógł zrozumieć, dlaczego armia amerykańska chce oddać kraje takie jak Czechosłowacja, Polska albo zachodnie Niemcy, chce oddać pod sowiecki but. Cały czas spotykał się z niezrozumiałym dla niego uwielbieniem dla Sowietów ze strony najwyższych dowódców i najwyższych władz państwowych USA. W związku z taką sytuacją po kapitulacji Niemiec Patton Miał nadzieję, że zostanie przerzucony ze swoim doświadczeniem, a może ze swoimi żołnierzami, na Pacyfik. Tam, przypominam, jeszcze długo, długo trwały ciężkie walki z Japończykami o dominację na Pacyfiku. Jednakże tutaj postanowiono go ścisnąć, nie dać mu wolnej ręki. Po prostu zbyt wielu jego przełożonych i zbyt wielu osób w najwyższych władzach Stanów Zjednoczonych obawiało się jego zbyt szybko rosnącej popularności. Został zaledwie gubernatorem wojskowym Bawarii. Jednakże po tym, gdy został gubernatorem Bawarii, takim Hansem Frankiem Bawarii, tylko że amerykańskim, od razu również popadł w konflikt ze swoimi zwierzchnikami. Dlatego, że był przeciwnikiem denazyfikacji Niemiec. Uważał, że bardzo wielu członków partii nazistowskiej może być skutecznie wykorzystanych do odbudowy Niemiec, bo takie było zadanie generała Pattona jako gubernatora Bawarii, szybko odbudowywać ten rejon. No, potrzebny był dla aliantów potem jako, wiadomo, baza jakaś i tak dalej, przemysłowa, taka i owaka, społeczna. Gdyż uważał, że Europę czeka za chwilę kolejny konflikt. Był przekonany, że za jakiś czas Armia Czerwona pójdzie dalej na zachód, widząc słabość Amerykanów, Anglików czy Francuzów. Patton jednakowoż, pomimo prób oczerniania go przed amerykańskim społeczeństwem, zdobywał coraz większą popularność, a przede wszystkim był bardzo popularny wśród żołnierzy swojej trzeciej armii, a to była potężna siła. Był sprawiedliwym dowódcą. Popieprzonym, ale sprawiedliwym. Był dowódcą takim, jaki jest potrzebny na czas wojny. Jednakowoż, <clears throat> jak sami wiecie, wojna się kończyła, a dla Amerykanów, nowych władz, bo prezydent Roosevelt umarł po prostu, dla nowych władz amerykańskich i władz brytyjskich, Stalin był takim dobrym wujciem, którego po prostu nie chcieli drażnić za bardzo. Generał Patton nie bardzo im do tego pasował. 9 grudnia 1945 roku generał Patton wyruszył na polowanie. Miała być to taka pożegnalna wyprawa. Miał popolować sobie z generałem Hobartem Gayem w okolicach miasta Speyer na południu Niemiec. Miała to być taka pożegnalna wyprawa, gdyż już w najbliższych dniach generał Patton miał stawić się w USA na wezwanie prezydenta Harry'ego Trumana. Patton przeczuwał, że szybko pożegna się z mundurem. Prawdopodobnie planował jakąś ofensywę polityczną. Planował wejść w politykę, jak zawsze po wojnie oficerowie, wysocy dowódcy wchodzą w politykę i nie tylko po wojnie, u nas w Polsce się dzieje teraz na przykład. I ta wyprawa na polowanie miała być pożegnaniem z Niemcami. Wraz z kierowcą Horacem Woodringiem oraz wspomnianym przeze mnie generałem Hobartem Gayem poruszali się Cadillaciem, służbowym Cadillaciem generała Pattona, Cadillaciem 75S Special, autostradą w kierunku wspomnianego przeze mnie miasta Speyer. Do polowania jednakowoż nie doszło. Samochód z generałem Pattonem, według różnych relacji różnie to wyglądało, zatrzymał się przed przejazdem kolejowym. Po drugiej stronie przejazdu kolejowego na poboczu oczekiwała wojskowa ciężarówka GMC, General Motors Company, która w momencie, kiedy samochód z generałem Pattonem ruszył, ona również włączyła się do ruchu i z nabierającym siły impetem uderzyła w samochód generała Pattona. Według oficjalnych danych armii amerykańskiej tak wyglądał samochód generała Pattona po wypadku. Jednakże należy dość luźno do tego podchodzić, gdyż oficjalnych danych na temat tego wypadku, papierów ze śledztwa nie ma. Dlaczego? Co się stało w wyniku tego w ogóle wypadku? Według oficjalnej wersji generał Patton jako jedyny z pasażerów tego swojego Cadillaca służbowego doznał obrażeń pleców, głowy, karku, które spowodowały jego śmierć kilkanaście dni później, 21 grudnia 1945 roku w szpitalu wojskowym w Heidelbergu. Co głosi wersja nieoficjalna? Jakie są tutaj sprawy niejasne? Przede wszystkim kierowca ciężarówki GMC, kapral Robert Thompson. Nie zachowało się żadne przesłuchanie tego żołnierza w żadnych papierach wojskowych. Co więcej, po wypadku został przeniesiony z Niemiec, nie wiadomo gdzie, nigdy nie został ukarany przez jakikolwiek sąd wojskowy, po prostu facet zapadł się pod ziemię.
Pojawiały się różne ślady, różne wersje, ale nikt nie potrafił poświadczyć, co się właściwie z tym człowiekiem, udowodnić, co się właściwie z tym człowiekiem stało po tym całym wydarzeniu. Akta sprawy, jak wspomniałem wcześniej, akta prowadzonego śledztwa wpierdzieliło. Zniknęły. Nie ma ich nigdzie. Nawet nie ma pełnych akt w utajnionych przez rząd amerykański materiałach, gdzie widać, że są akta dotyczące sprawy, ale no, są utajnione na tam 500 lat. Nie ma. Wielu dziennikarzy interesowało się tą sprawą. Wielu domorosłych śledczych interesowało się tą sprawą. Pewne światło rzuciły dopiero wspomnienia OSS, czyli Office of Strategic Services, Biuro Służb Strategicznych, była taką agencją wywiadowczą poprzedniczką dzisiejszej CIA. Szefem tej organizacji w czasach II wojny światowej, w tamtym czasie, który nas dotyczy, był William Donovan. Wspomniany przeze mnie Douglas Buzzard, bardzo znana postać w historii OSS-u, bardzo znana postać w historii II wojny światowej, as operacji specjalnych, stwierdził wiele lat po wojnie, że bezpośrednio od szefa OSS-u, Williama Donovana, otrzymał rozkaz wyeliminowania George'a Pattona na jesieni 1945 roku. Rozkaz podobno pochodził od najwyższych czynników państwowych USA. Dokładnie Douglas Buzzard wyraził się, że otrzymał polecenie take him down, zdejmij go. Miał upozorować wypadek. Douglas Buzzard był nauczony prowadzenia takich operacji, był do tego szkolony od wielu, wielu lat i był skuteczny w przeprowadzaniu tego typu operacji. Według jego wspomnień opłacił kierowcę, który miał wjechać w samochód Pattona. Sam wybrał wcześniej miejsce <clears throat> odpowiednie do wykonania tego zamachu oraz by mieć pewność, że generał Patton nie przeżyje, Douglas Buzzard miał strzelić do niego ze specjalnie skonstruowanej na potrzeby OSS-u broni strzelającej, broni pneumatycznej, strzelającej nie oficjalną amunicją strzelecką, tylko mogącej strzelać na przykład śrubą, kawałkiem metalu, czymś takim, co mogłoby w razie czego, w razie śledztwa przypominać część samochodu powypadkową. Mówi, że Dopiero wówczas generał Patton otrzymał te obrażenia po tym strzale. To mogłoby tłumaczyć, dlaczego ani kierowca, ani towarzyszący generałowi Pattonowi generał Gay nie mieli żadnych obrażeń. Buzzard twierdził, że strzelił w momencie, kiedy samochód generała Pattona uderzył w tą ciężarówkę, zatrzymał się w tym momencie po! I taka sprawa. Powiem tak. Nie klei mi się ta wersja troszeczkę. Nie klei się kupy, ponieważ na zdjęciach, które się zachowały, widać, że szyba od strony generała Pattona, tam gdzie siedział podobno generał Patton, jest cała, nie jest zbita. No, jakoś ten pocisk musiał przelecieć. Buzzard twierdził, że udało mu się zorganizować to, że ta szyba się nie domykała i on strzelił przez półochyloną szybę, a potem widocznie ktoś, kto ten samochód scholowywał, tą szybę podniósł. Problem na tym polega, że rzecz miała miejsce w grudniu w południowych Niemczech. No to tam piździ, no to nie wyobrażam sobie, żeby generał Patton jeździł przy otwartym oknie. Bo by się zaziębił. To jest taka wersja, wiecie, to może być bajka. Wyjścia są dwa, albo samochód w ogóle ten, który widnieje na zdjęciach, był wymieniony, to był zupełnie co innego, albo Douglas Buzzard nie opowiada całej prawdy, a jak to wiadomo w służbach, oni ściemniają do końca, kręcą, kłamią, konfabulują i tak dalej. Co więcej, w wyniku tych obrażeń, których doznał George Patton, on wcale nie umarł. No, pamiętacie, 9 grudzień miał miejsce wypadek, a zmarł dopiero 21 grudnia. Co ciekawe, wszyscy, którzy go pamiętają z pobytu w szpitalu, twierdzą, że bardzo szybko dochodził do zdrowia. Nawet lekarz prowadzący jego hospitalizację stwierdził, że w najbliższych dniach generał Patton będzie mógł być odtransportowany do Stanów Zjednoczonych medycznym transportem. No słuchajcie, gościa ciężko rannego, który ma umrzeć, no to się nie transportuje przez Atlantyk, prawda? Jednakże 20 grudnia generał Patton nagle źle się poczuł, a 21 grudnia pierdyknął w kalendarz. Agent wspomniany przeze mnie OSS-u, Douglas Buzzard, twierdzi, że sam próbował dokończyć sprawę w szpitalu, ale ktoś go ubiegł. Wskazał przy tym na działających ostro w tamtym rejonie Niemiec agentów Smiersz. Śmierć szpionom sowieckich agentów NKWD. Czy to jest prawda? Trudno powiedzieć. Fakty są takie, że dwóch współpasażerów George'a Pattona nie miało żadnych obrażeń. Bezpośredni sprawca gdzieś zniknął, nie wiadomo w ogóle, co się z nim stało. Generał Patton jako jedyny odniósł obrażenia i zmarł po pewnym czasie w szpitalu. Mimo tego, że tak wysoki generał na takim stanowisku, w takich okolicznościach zginął, nie przeprowadzono żadnej sekcji jego zwłok.
I wiadomo, że miał wielkich wrogów w armii amerykańskiej i w rządzie amerykańskim. W armii amerykańskiej generała Eisenhowera, generała Omara Bradleya, z którym toczył ciężkie boje na słowa i nie tylko. A w Stanach Zjednoczonych miał wrogów na przykład wśród nowego prezydenta Harry'ego Trumana, który się obawiał sławy, jaką mógł ze sobą przywieźć do Stanów George Patton. Przypominam, kto został jakiś czas później prezydentem USA, <clears throat> Dwight Eisenhower. Też mu Patton mógł śmierdzieć w Waszyngtonie. Co ciekawe, postać tego agenta <clears throat> OSS Douglasa Buzzata jest tak ciekawa, że na pewno nakręcę o niej jeszcze jeden film. Facet przechodził na przykład jeszcze, słuchajcie, w sprawie zabójstwa Johna Fitzgeralda Kennedy'ego. Taki z niego był fajny herbatnik. Bardzo ciekawa postać. Jak było z generałem Pattonem? Nie wiem, czy kiedykolwiek się tego dowiemy, ale przypomnijcie sobie, był taki polski generał, i nie tylko generał, na nazwisko miał Sikorski i też zginął w wypadku, słuchajcie. W Gibraltarze. I też ślady wskazują na różne służby, na współpracę zachodnich służb wywiadowczych i sowieckich służb wywiadowczych w tym zakresie. No nic, słuchajcie, mam nadzieję, że choć trochę was zaciekawiłem. Poszperajcie sobie trochę w necie. Panem Douglasem Buzzatą zajmiemy się jeszcze nieraz. A może wykryjemy, kto tak właściwie zabił JFK. Na razie trzymajcie się. Cześć.
These mist covered.